Parowóz px48 nie stoi tutaj bez powodu. Tędy, po drugiej stronie ulicy, biegła kolej marecka z Warszawy do Radzymina. Dlaczego kolej z Warszawy do Radzymina nazywała się Marecką? Dlatego, że budowniczowie tej kolei tworzyli ją etapami. I najpierw uruchomiono ruch do Marek, do Radzymina dopiero później, ale nazwa pozostała. Z Warszawy do Radzymina jest niecałe 20 km. Pociąg pokonywał tę trasę w godzinę. Czy takie parowozy jeździły na kolei mareckiej? Tak. Czy ten konkretny parowóz jeździł na kolei mareckiej? Nie wiadomo tego do końca. Nie ma go ani na liście tych, które były w pierwszej dostawie, ani na liście tych, które służyły na kolei mareckiej pod koniec jej eksploatacji. Ale niewykluczone, że gdzieś pomiędzy tymi dwiema datami ten parowóz tutaj był. Dlaczego? Dlatego, że maszyny trafiały na naprawy okresowe i w ich miejsce przychodziły inne. Tak więc kto wie, możliwe, że ten parowóz również woził pasażerów i towary między warszawską Pragą a Radzyminem. Tu znajdowała się początkowa stacja kolei mareckiej. Przy Stalowej 60 ówczesnej stacja nosiła nazwę Warszawa Stalowa. Za tym starym murem mieściły się wojskowe magazyny, z których wychodziła bocznica kolejowa łącząca się z główną linią kolejową i tędy też przechodziły tory kolei mareckiej, która dalej wzdłuż szosy radzymińskiej przez Drewnicę, Marki, Słupno zmierzała do Radzymina. To skrzyżowanie zaczęło się robić kłopotliwe, gdy zbudowano trasę WZ. Przełom lat 40. i 50. Wtedy to stację początkową przeniesiono tutaj z okolic ulicy Stalowej w sąsiedztwo dzisiejszej stacji Warszawa Wileńska. Parowóz na szerokość toru 750 mm. Gdy budowano kolej marecką, miała ona szerokość torów 800 mm. I od momentu budowy, od przełomu XIX i XX wieku, aż do roku 1951 właśnie taką szerokość torów miała kolej marecka. Kolej przebudowano po to, żeby znormalizować tabor pomiędzy rozmaitymi kolejami wąskotorowymi, które były w Polsce. Takie właśnie parowozy stały się podstawowym typem na kolei mareckiej. Ale tutaj ruch.
Szosa Radzymińska zabiła kolej marecką. Nie było innego wyjścia. Gdy ją budowano, tutaj był tylko trakt, który był albo błotnisty, albo zamieniał się w tumany kurzu. Zimą też był ciężko przejezdny. Gdy utwardzono tę jezdnię, a potem poszerzono ją, dni kolei mareckiej były policzone. Te budynki z drugiej strony ulicy pamiętają jeszcze kolej marecką. A w tym skrajnym znajdowała się poczekalnia i kasy biletowe kolei mareckiej. Dobrze widzieć, że to wszystko jest teraz odnawiane, że będzie wyglądać lepiej niż jeszcze parę lat temu. Tędy biegła wąskotorowa kolej marecka z Warszawy do Radzymina. Którędy dokładnie? Ten mostek nie został tu zbudowany po to, żeby puścić nim chodnik. Przyjrzyjmy mu się uważnie. Tędy kiedyś biegły tory kolejki mareckiej. Tutaj do 1974 roku znajdowała się ostatnia stacja kolei dojazdowej mareckiej. Jesteśmy w Radzyminie. A to ewidentnie wygląda na dawny peron kolejowy. Czy tak rzeczywiście jest? Tak, to jest prawdziwy peron, który pamięta tamte czasy. A równia stacyjna znajdowała się tutaj. Do tego obok stacji były jeszcze bocznice obsługujące pobliskie zakłady przemysłowe. Ale najlepsze, najlepsze ze wszystkiego w Radzyminie znajduje się tutaj. Proszę bardzo. To jest budynek dworca kolei mareckiej. Nie tylko zachowany, nie tylko pięknie odnowiony, ale też cały czas wyglądający tak jak za czasów świetności tej kolei. Ktokolwiek tego dokonał, ktokolwiek o to dba. Respekt. Respekt za szacunek dla historii, dla tego, co w Radzyminie było charakterystyczne, dla tego, co Radzymin w sobie miał wyjątkowego. Duża stacja końcowa kolei wąskotorowej.
Tak to powinno wyglądać, tak to się powinno robić. Jeżeli my dzisiaj zadbamy o to, co było kilkadziesiąt lat temu, to może kiedyś ktoś zadba o to, co my robimy dzisiaj. No to jeden z zakładów przemysłowych, które miały swego czasu bocznicę do końcowej stacji kolejki mareckiej. Co wożono koleją marecką? To, co wyprodukowały pobliskie folwarki, płody rolne, żywność, drewno z pobliskich lasów, ogromne ilości cegły. Dlatego, że tu dookoła było mnóstwo dobrej gliny, z której wypalano cegłę, a Warszawa potrzebowała każde ilości cegły. Budowano dużo, a i tak problemów mieszkaniowych nie rozwiązano. Problemy mieszkaniowe Warszawy spowodowały, że ludzie zaczęli emigrować na przedmieścia i koleje wąskotorowe również w tym pomogły. Koleje wąskotorowe, m.in. kolej marecka, pomogły w tym, żeby zurbanizować okolice Warszawy, które na przełomie XIX i XX wieku były głównie rolnicze, a pod koniec XX wieku stały się całkowicie zabudowane. W tamtą stronę w tygodniu jeżdżono do pracy, a w weekend? W weekend jeżdżono na zieloną trawkę. Nad Strugę, nad Świder. Wtedy w pociągu było wesoło, był śpiew, muzyka i hulanka. Kolej wąskotorowa, zarówno radzymińska, jak i inne podwarszawskie koleje, wpisywały się w historię tych okolic. Ten monument upamiętnia kolejarzy poległych w wojnie polsko-bolszewickiej 1920 roku. Wspaniale, że upamiętniono ludzi, wspaniale, że upamiętniono ten kontekst, bo przecież miejsce jest idealne. Tu znajdowała się stacja końcowa kolei mareckiej. Również kolejarze aktywnie brali udział w konspiracji czasu okupacji hitlerowskiej w czasie II wojny światowej. Wspierali m.in. szmugiel żywności do Warszawy, ostrzegając o łapankach, organizując skrytki w taborze. Walka z wrogiem, czy tym ze wschodu, czy tym z zachodu, była również udziałem kolejarzy, którzy za tę walkę częstokroć płacili najwyższą cenę. Kolej marecka nie miała prawa wytrzymać konkurencji ani z ciężarówkami przewożącymi towary, ani z miejskimi autobusami przewożącymi pasażerów.